Mieszkam w Warszawie, więc to oczywiste, że każdy mój dzień rozpoczyna się od coffee albo matcha rave'a. Mieszkam w Warszawie, więc to oczywiste, że po takim matcha albo coffee rave'ie jadę Uberem do koncept śniadaniowni zjeść koncept śniadanie za siedemdziesiąt złotych. Mieszkam w Warszawie, więc to oczywiste, że trenuję pilates dwadzieścia razy w tygodniu w nowoczesnym pilates studio. Hej, ja jestem Nikola i to oczywiste, że dziś porozmawiamy sobie o odklejonej Warszawce, czyli o tym, jaki wizerunek Warszawy i warszawiaków kreowany jest w mediach społecznościowych. Pomysł na ten film miałam w głowie od ostatnich paru miesięcy, ale zupełnie nie wiedziałam, jak ten temat w ogóle ugryźć, jak się za niego zabrać, ale ostatnio coś mnie natchnęło i stwierdziłam, że po prostu sobie z wami pogadam. Także ten materiał będzie raczej z tych pogadankowych, jednak zanim zaczniemy, ja ciebie, drogi widzu, zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz łapki w górę pod tym filmem. Dodatkowo szczególnie dziś zapraszam Was do dzielenia się swoimi przemyśleniami oraz swoją opinią w komentarzach, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa tego, w jaki sposób Wy postrzegacie Warszawę i warszawiaków, a może sami mieszkacie w Warszawie i chcecie się wypowiedzieć z perspektywy osoby, która tutaj właśnie mieszka. Przypominam także o moim Instagramie i już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania albo słuchania. Jeżeli tak jak ja sporo czasu spędzacie online, pewnie natknęliście się choć raz na termin odklejona Warszawka. Jest to określenie na tak zwaną, moim zdaniem, influencerską Warszawę, na osoby, które żyją zgodnie z każdym trendem, z każdym mikrotrendem i to głównie przez nie stworzył się taki, a nie inny obraz warszawiaków właśnie w przestrzeni medialnej. Na początku też zaznaczę, że sama z Warszawy jestem, urodziłam się tu, wychowałam i mieszkam cały ten czas, więc będę się no, wypowiadać właśnie z takiej, a nie innej perspektywy i to z tego powodu jestem szczególnie ciekawa waszych opinii i przemyśleń. No dobra, ale najpierw omówmy sobie ten obraz odklejonej Warszawki według internetu, bo może nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w internecie swoje pięć minut zdobył taki trend, w którym rozpoczynało się swojego TikToka, swój filmik słowami.
Rzeczy, które świadczą o tym, że dostałam warszawskiego zapalenia opon mózgowych.
Moje warszawskie zapalenie opon mózgowych.
Tak ten trend w ogóle się nazywał i chodziło w nim o to, że właśnie mówiło się, co się robi z takich rzeczy typowo warszawskich i to był taki sposób na weryfikację, jak bardzo jest się odklejonym od rzeczywistości, czytaj od reszty Polski. No i oczywiście takimi głównymi stereotypami do dziś właśnie wobec warszawiaków jest chociażby to, że no właśnie chodzimy na coffee rave'y, chodzimy na matcha rave'y, albo w ogóle pijemy matchę codziennie, jemy śniadania w koncept kawiarniach, wszędzie jeździmy Uberem, wspinamy się na Pałac Kultury dziesięć razy w tygodniu i tak dalej. Chwila, chwila, ale czym jest matcha rave albo czym jest coffee rave? Bo pewnie dziewięćdziesiąt procent z was pierwszy raz w życiu słyszy taki termin. I ja się wam zupełnie nie dziwię, bo ja do niedawna sama nie wiedziałam, co to jest, ale śpieszę z wyjaśnieniem. W skrócie mówiąc, matcha rave'y i coffee rave'y to są takie poranne imprezy na rozruch, wiecie, żeby się obudzić, spędzić trochę czasu z innymi ludźmi. Tak jak większość osób imprezuje nocą albo wieczorami, tak w Warszawie imprezuje się rano, no bo przecież trzeba prowadzić zdrowy tryb życia.
A warszawiacy, jak wiadomo, prowadzą najzdrowszy tryb życia. Kupują tylko bio, organiczne, eko, bezlaktozowe, bezglutenowe, bezcukrowe, beznabiałowe, matcha Dubai chocolate produkty. I chcę podkreślić, że matcha rave'y czy coffee rave'y to nie są trendy, które powstały w Warszawie, a nawet nie w Polsce. Jak już, to przeniknęły one do tej takiej influencerskiej raczej grupy i głównie do generacji Z, która stara się żyć zgodnie z trendami. I najłatwiej będzie chyba, jeżeli ja wam to po prostu pokażę. Także zobaczmy sobie wspólnie TikToka, który takiego coffee rave'a pokazuje. I teraz tak, zawsze jak otwieram komentarze pod takimi TikTokami, pod takimi reelsami na Instagramie, to są dwa typy ludzi. Albo ludzie totalnie tym zachwyceni, mówiący, że to jest super, że to jest lepsza alternatywa dla właśnie takich nocnych imprez, że sami chcieliby wziąć w tym udział, oraz ta druga grupa osób, która mówi, że jest to chore, jest to dziwne, kto normalnie imprezuje z rana i tak dalej. A ja wam szczerze powiem, że w sumie to mi obojętne, w sensie ja bym na takiego coffee czy matcha rave'a raczej nie poszła, bo nie chciałoby mi się nigdzie ruszać z rana, a już w szczególności nie przebywać w głośnych, zatłoczonych miejscach. Ale jeżeli ktoś coś takiego lubi, jeżeli dla kogoś jest to właśnie fun, jeżeli ktoś potrzebuje takiego kontaktu z ludźmi, ktoś jest towarzyski, lubi się pobawić, lubi sobie potańczyć, pośpiewać, a nie chce imprezować nocami, czy może po prostu nie pije napojów procentowych, no to dlaczego miałby nie pójść na takiego coffee albo matcha rave'a? Już odchodząc od tego, że jest to część tego warszawskiego lifestyle'u albo po prostu nowoczesnego, zdrowego lifestyle'u, to naprawdę nie widzę w tym nic godnego potępienia. No dobra, może jest jeden aspekt, który w tym wszystkim mnie najbardziej boli, mianowicie ceny. Moja znajoma kiedyś zaproponowała mi, żeby na takiego matcha rave'a z nią pójść. I ja na początku byłam jak, okej, fajnie, w sumie to bym poszła, zobaczyła, nigdy na takim czymś nie byłam, więc fajnie by było tego doświadczyć, no wiecie, z pierwszej ręki. I powiedziała, że spoko, tylko po prostu będę musiała sobie kupić bilet i możemy iść. No ja, wiecie, się spodziewałam, że taki bilet, nie wiem ile tam może być, trzydzieści złotych, pięćdziesiąt złotych, stuwa. Tyle kosztowało wejście na matcha rave'a. Ja nie wiem, czy takie ceny są na wszystkich tych matcha czy coffee rave'ach. Akurat na tamtym, na którym ja miałam być, to chyba był jakiś event, gdzie w ogóle można było coś też podostawać, więc wiecie, no płacicie stuwa, dostajecie jakieś tam jeszcze prezenty i rzeczy o wartości chyba więcej niż sto złotych. Szczerze mówiąc, dokładnie tego nie pamiętam, ale to sto złotych za udział w imprezie mnie trochę przeraziło. W sensie, no nie wiem, ja ogólnie nie jestem osobą, która imprezuje, więc ja nie wiem, ile kosztuje wejście w ogóle w jakieś miejsca i tak dalej. Także z perspektywy osoby, która no właśnie nie imprezuje, sto złotych za poranny matcha rave było kwotą nie do przełknięcia. No dobra, ale zostawmy już te matcha i coffe rave'y. Przejdźmy do tego trendu o warszawskim zapaleniu opon mózgowych, żeby lepiej wam to zobrazować. I jeszcze raz podkreślam, był to trend pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, mniej więcej to był jakiś listopad, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty, mniej więcej z tego okresu są właśnie te TikToki, ale temat jak najbardziej dalej mam wrażenie, że jest aktualny i nadal taki obraz Warszawy funkcjonuje w mediach społecznościowych, dlatego sobie je wspólnie obejrzymy.
Bestii, czaisz, że w niektórych miejscach w Polsce nie działa Uber?
Chyba sobie żartujesz, u nas w Warszawie to jest Uber, Bolt i Free Now.
Może być jeszcze gorzej. Poszłam w swoim rodzinnym mieście do kawiarni, chciałam zamówić matchę, a typiara do mnie mówi, że nie wie, co to matcha.
Co? To tam nie mają moja matcha? Tragedia.
Ale mam też dobrą wiadomość, kupiłam nam bilety na imprezę dress code w sobotę.
Na pewno nie. Ja o dwudziestej pierwszej to już leżę w łóżku i mam zrobiony cały skincare.
Kurczę, masz rację, to co, pilates na siedemnastą?
Omega tak, założę swój nowy secik z Morza Apart.
Wchodzę w komentarze, a tam ktoś napisał, a w Krakowie ludzie cierpią na krakowskie zapalenie płuc. Cieszę się, że nie mieszkam w Warszawie, na głowę bym dostała. Jakoś strasznie dziwnie ten komentarz zabrzmiał. Brzmi dla mnie, jakbyście mówili po chińsku. Okej, następny TikTok.
Słyszałam, że teraz panuje warszawskie zapalenie opon mózgowych i mi się wydaje, że mam pewne symptomy. Chodzę na matchę i piję yerby codziennie. Zaczynam mówić y? U nas w Warszawie. U nas w Warszawie jest cieplej. Chciałabym zaznaczyć, że jestem ze Szczecina. Wszystkie zakupy robię w Żabce. Nie chodzę do innych sklepów. Zamawiam masę jedzenia do domu.
O właśnie, kolejną taką rzeczą o warszawiakach jest to, że niby zamawiają dużo jedzenia albo jedzą catering, jedzą pudełka.
Mam coś ugotować? Nie. Hmm. Kawa za dwadzieścia pięć zika na wynos? Spoko. Dostaję traumy, jak mam wejść do złotych. Studiuję na Koźminie. I polecam, serio. Ale styl. Ulegam trendom. Nawet, nawet jak nie chcę, nawet jak myślę, że nie ulegam, to ulegam. Gdzieś podświadomie. No i wstawiam zdjęcia Pałacu Kultury w różnych konfiguracjach. W różnym oświetleniu, o różnych porach dnia. Ale tak ogólnie to ja bardzo lubię Warszawę, żeby było jasne. Fajnie tu jest.
Okej, next TikTok.
Uwielbiam te nasze wyjścia na matchę.
No, zaraz po porannym pilatesie.
Dawaj, zrobimy sobie jeszcze fotkę z Pałacem Kultury.
A potem koniecznie zakupy w Złotych Tarasach.
No a potem do ćmy na gołąbki.
Ej, bo w sumie nigdy nie pytałem, ty w ogóle jesteś z Warszawy?
No tak, mieszkam tu od trzech miesięcy.
Ludzie w komentarzach piszą, żaden warszawiak nie będzie chciał sobie robić fotki z pałacem. Czy tylko ja nie lubię Złotych Tarasów? Wolę na przykład Galerię Młociny. Oj tak, oj tak, zgadzam się totalnie. W sensie Złote Tarasy to jest moja personalnie najbardziej znienawidzona galeria handlowa w Warszawie. Jeżeli nigdy w Złotych Tarasach nie byliście, to wiedzcie, że nic nie tracicie. Jest to absolutnie najgorsze miejsce ever w Warszawie, do którego możecie pójść. Nie polecam. Omijać szerokim łukiem. Naprawdę, nie pożałujecie. W ogóle zauważyłam, że bardzo dużo osób, które do Warszawy przyjeżdżają, czy to dopiero co się przeprowadziły do Warszawy, czy po prostu przyjeżdżają na jakiś czas, żeby zwiedzić i tak dalej, to koncentrują się głównie jedynie na centrum. Na moim znienawidzonym centrum. I ogólnie większość moich znajomych, którzy z Warszawy są, w Warszawie się urodzili, myślę, że zgodziliby się z tym twierdzeniem, że centrum to jest dosłownie najgorsze miejsce w Warszawie, w sensie najgorsza część Warszawy, najbardziej oklepana, najnudniejsza. Ponownie podkreślam, że jest to moje spostrzeżenie. Mam wrażenie, że większość osób spoza Warszawy spogląda na stolicę właśnie w ten sposób, w sensie, że widzi Warszawę tak, albo tak, albo też tak i myśli o Warszawie głównie w kategorii centrum samego w sobie. Obszaru wokół Złotych Tarasów, wokół Pałacu Kultury, ewentualnie Starego Miasta czy Krakowskiego Przedmieścia. I Krakowskie Przedmieście jest spoko, serio. To jest takie miejsce, którym warto się przejść, które warto zobaczyć. Tak samo Starówka. Starówka jest piękna, okej? Kocham Starówkę i jak jest lato, to pójść tam sobie na spacerek, to jest po prostu cud miód. Natomiast jeżeli chcecie się przespacerować po Warszawie, przyjechaliście tutaj na kilka dni i wybierzecie właśnie na swój spacer trasę wokół Pałacu Kultury, wokół tam Złotych Tarasów, ogólnie tamte okolice, to spodziewajcie się, że dostaniecie totalnego przebodźcowania, stwierdzicie, że Warszawa jest brudna, śmierdząca i w ogóle okropna i nie będziecie chcieli nigdy tutaj wrócić. W ogóle jest to niesamowite, jak inne spojrzenie na Warszawę mają warszawiacy, a osoby przyjezdne. Tak samo jest, nie wiem, no chociażby z Krakowem czy z Gdańskiem. Jeżeli nie jesteście z tych miast, to prawdopodobnie myśląc o nich, macie takie no najbardziej główne, najbardziej popularne miejsca właśnie z nich. Natomiast Warszawa moim skromnym zdaniem owiana jest chyba najgorszą sławą, jest najbardziej znienawidzonym przez wszystkich miastem i okrzykniętym jednogłośnie jako odklejone. I tak jest za każdym razem, kiedy słucham kogoś wypowiadającego się o Warszawie spoza Warszawy. Czy to nie wiem, ja jestem widzką Zeba, ja sobie oglądam Zeba czasami, ostatnio trochę mniej, ale za każdym razem, kiedy wspomina o Warszawie i tak soczyście ją hejtuje, to we mnie się po prostu gotuje, bo ja kocham to miasto. Nienawidzę centrum, ale Warszawę uwielbiam. Cały trik polega na tym, że fajnie jest przyjechać do Warszawy do kogoś, kto z tego miasta faktycznie jest, kto tutaj mieszka i może was oprowadzić po ciekawych miejscówkach. Bo ja osobiście kocham to miasto. Miałam taką fazę, że też go nienawidziłam i stwierdziłam, że Warszawa jest brudna, śmierdząca, zepsuta i w ogóle fu. Ale kiedy odsunęłam się od takiego towarzystwa, które no właśnie sprawiło, że takie spojrzenie na Warszawę miałam, to ponownie pokochałam to miasto. Jeżeli miałabym wam pokazać Warszawę moimi oczami, to pokazałabym ją od totalnie innej strony. Ogólnie samo centrum jest bardzo małym obszarem i jeżeli sobie spojrzycie na mapę Warszawy, to zobaczycie, że no wiecie, jest ogólnie trochę więcej dzielnic niż właśnie centrum, Śródmieście i tam Powiśle. Warszawa jest dość duża i każda dzielnica jest totalnie inna. Czy wiecie, że to też jest Warszawa? I to jest Warszawa. O, to, to też jest Warszawa. Wracając jeszcze jednak do tego odklejonego wizerunku Warszawy i zachowań warszawiaków. To też jest moje kolejne spostrzeżenie. Większość osób, które żyją tym warszawskim lifestylem, to właśnie osoby przyjezdne. Mało osób, które faktycznie są z Warszawy, które ja osobiście znam, żyją w taki sposób. Oczywiście zdarzą się wyjątki, też są takie osoby, natomiast znaczna większość to są osoby, które stąd nie są, które po prostu do Warszawy się przeprowadziły. Ale może ktoś zaraz powie, że ej, to co mówisz jest totalną hipokryzją, przecież ty jesteś na przykład, nie wiem, typową warszawianką. Ktoś by mógł tak powiedzieć. Jestem w sumie ciekawa, jak ludzie mnie widzą w tym kontekście. Gdybym miała sobie zrobić taką checklistę z warszawskiego zapalenia opon mózgowych, to na pewno jakaś część tego wszystkiego by się tam znalazła. To znaczy tak, kiedyś, już teraz mniej, zamawiałam dużo jedzenia. Owszem, choruję na syndrom warszawiaka, który zakłada, że absolutnie wszyscy są z Warszawy, albo że wszyscy to miasto znają. Bardzo dużo warszawiaków tak ma, że no nie wiem, zakładają, jak kogoś poznają przez internet, to zakładają automatycznie, że ta osoba jest z Warszawy.
Największy objaw warszawskiego zapalenia opon mózgowych, o którym warszawiacy sobie nawet nie zdają sprawy, że go mają. Traktowanie Warszawy jako default city. Jeżeli ktoś na jakiejś grupie na Facebooku, na jakimś forum, na jakimkolwiek czymś, gdzie są po prostu ludzie z całej Polski, pisze, że coś będzie się odbywać w jakimś miejscu, to znaczy przy jakiejś ulicy i nie napisze miasta, to po pierwsze to jest Warszawa, po drugie pisał to warszawiak. I oczywiście nie dotyczy to wszystkich warszawiaków, ale po prostu jeżeli się spotkałam z tym, to, to zawsze był warszawiak. Chyba warszawiacy po prostu myślą, że wszystko się dzieje w Warszawie, więc to jest oczywiste, to Warszawa, tak? Final bossem był moment, w którym musiałam sprawdzić po jednej osobie, czy po prostu dobrze podpisała tam jedną umowę, no tam wiecie, imię, nazwisko, adres, nie? No i tam oczywiście nie było miasta napisanego. No i dobra, tam podeszłam, powiedziałam, no, że jeszcze musisz tam miasto wpisać i tylko dostałam pytanie, czy kod pocztowy też trzeba.
I to jest strasznie śmieszne i też trochę tak mam. Co tam jeszcze? Pilates ćwiczę, natomiast ćwiczę go w domu mniej więcej od trzech czterech lat. Nigdy nie byłam na reformerze, nigdy nie byłam w studiu pilatesu. Raz w życiu byłam na takim yoga evencie, gdzie po prostu można było sobie przyjść na jogę, się zapisać i poćwiczyć w takim koncept studiu. W ogóle użyłam w tym filmie kilka razy słowa koncept. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy koncept i o co chodzi z konceptami, to też zaraz do tego przejdę. Lubię matchę, w sensie nie piję jej codziennie, nie piję jej nawet raz w miesiącu, może piję ją maksymalnie dziesięć razy w roku, jak nie mniej. I pięć na dziesięć z tych match to są matche zrobione <laughs> przez moją psiapsi, podczas kiedy siedzę u niej w domu i pasożytuję. Okej, uległam trochę propagandzie matchy, ale nie wiem, no nie wierzę w jakieś matcha supremacy. Nie piję jej, tak jak powiedziałam, codziennie, nie piję jej nawet raz w tygodniu, piję ją może kilka razy w roku i to właśnie raczej kiedy albo jestem ze znajomymi, albo jestem u mojej psiapsi w domu. I nie wiem, to chyba tyle z mojego warszawskiego zapalenia opon mózgowych. Nie jeżdżę Uberem, nie rozumiem jeżdżenia wszędzie Uberem. Do czasu, kiedy nie miałam prawa jazdy, zawsze wszędzie jeździłam komunikacją miejską, a teraz jak mam prawko, to głównie no wszędzie samochodem jeżdżę. Nigdy nie byłam na coffee ani na matcha rave'ie. I kolejna propaganda, której połowicznie uległam, połowicznie, to są concept story.
I koncept kawiarnie. To się przyznam. Co to jest? Ostatnio strasznie popularnym terminem stał się właśnie koncept coś tam. Chodzi w tym o to, że na przykład jak jest taki sobie concept store, to jest to taki sklep z bardzo wyszukanymi przedmiotami, bardzo często handmade'owymi, jakimiś takimi małymi markami, które się cenią przede wszystkim. No i w takich concept store'ach ogólnie możecie dostać produkty, których nie dostaniecie w przeciętnej sieciówce. I też najlepiej będzie po prostu, jeżeli ja wam pokażę albo puszczę film, gdzie jest wytłumaczony taki concept store.
Ola, a czym w ogóle jest concept store?
Chodźcie, pokażę wam.
Concept Store to rodzaj sklepu detalicznego, który oferuje starannie wyselekcjonowany asortyment produktów połączonych wspólną ideą, stylem życia lub estetyką. Zatem Concept Store łączy różne typy produktów: moda, design, książki, kosmetyki, zapachy, dodatki do domu, wszystko w jednym miejscu, ale spójne wizualnie i ideowo. Chodźcie przekonać się sami. Zapraszamy!
Mi szczerze mówiąc, concept story już chyba zawsze będą kojarzyć się trochę z Gustafem Westmanem, bo bardzo dużo tych nowych produktów, szczególnie ceramicznych, które powstają, są podobne, chociaż w jakimś małym stopniu, do tych zaprojektowanych przez Gustafa. Ja o Gustafie zrobiłam cały materiał. Jeżeli nie widzieliście tego materiału i chcielibyście zobaczyć, to gdzieś tutaj na górze wam podlinkuję. No i w tym filmie wam właśnie wspominałam, że mi się generalnie taki styl podoba. Ja bardzo lubię te wszystkie rzeczy, które w concept store'ach są i zawsze jak do takiego wchodzę, to ciężko mi się powstrzymać, żeby czegoś nie kupić. Jedyne, co mnie powstrzymuje, to te horrendalnie wysokie ceny i ja te ceny po części rozumiem, ale z drugiej strony nie wyobrażam sobie, jak kogokolwiek stać na to, żeby kupić więcej niż jeden przedmiot w takim sklepie. To naprawdę to już jest dla mnie inny poziom bogactwa, żeby robić zakupy w concept store'ach regularnie. Natomiast concept story ponownie, tak jak Matcha czy Coffe Rave, nie są czymś charakterystycznym jedynie dla Warszawy, bo w każdym większym mieście i nie tylko, takie concept story się pojawiają. Są one ostatnio wyjątkowo popularne. Od kilku lat jest praktycznie wysyp, czy to concept store'ów z biżuterią, czy to właśnie z ceramiką, czy jakichś mieszanych. Bardzo, bardzo popularne stały się właśnie takie sklepy, w których możecie kupić niecodzienne, niesieciówkowe produkty. I to jest bardzo fajne, bardzo fajne, że można kupić sobie takie designerskie przedmioty, w większości wykonane własnoręcznie, bo to też na tym polega większość tych concept store'ów. Ja to jak najbardziej wspieram. No i bez bicia przyznam się, że gdybym tylko miała pieniądze, to najprawdopodobniej wydawałabym w takich concept store'ach dużo kasy. A czym są koncept kawiarnie i koncept śniadaniownie? To też jest dość popularny trend ostatnich lat na właśnie tworzenie kawiarni czy śniadaniowni oferujących horrendalnie drogie śniadania i wypieki, wyroby cukiernicze, nie wiem jak to do końca określić, które, wiecie, mają w sobie jakiś taki twist, czyli mają coś takiego niezwykłego, coś takiego, czego nie kupicie w przeciętnej piekarni czy w przeciętnej cukierni, tylko tu też macie cały niby taki zamysł na tą kawiarnię i musi być w niej czy w tej śniadaniowni coś takiego wyjątkowego, jakieś udziwnienie. I też wam spróbuję tutaj Pokazać. Ostatnio natknęłam się na takiego TikToka, gdzie ktoś pokazywał właśnie taką koncept kawiarnię na Powiślu, gdzie no takim twistem były siedzenia, w sensie to, w jaki sposób się tam siedzi. I było to zrobione w ten sposób, że były takie jakby schody, jak dosłownie macie na bulwarach i na tych schodkach macie stoliki i właśnie nie, nie siedzicie sobie konkretnie przy stoliku na krzesłach, tylko wszyscy siedzą właśnie na tych schodach obok siebie.
Czy wy widzicie, jak tutaj jest pięknie? Nowa kawiarnia w Elektrowni Powiśle, która naprawdę zachwyca wnętrzem. Jest kawa, jest matcha, jest nawet matcha flavor wheel. Są również słodkie wypieki, bardzo podoba mi się to wnętrze, jest nawet taki kran z wodą. Zamówiłam matcha oat litchi i było bardzo smaczne, w ogóle ostatnio zamieniam się w matchę. Miejsce nazywa się Dot Warsaw i mieści się na ulicy Leszczyńskiej jeden A. Bardzo kibicuję, buziaki!
Też jakby nie, nie mogę się do takiego czegoś przyczepić, w sensie mega fajne są niektóre te właśnie, czy to koncept story, koncept kawiarnie. Zawsze jak do takiego miejsca pójdę, co się nie zdarza często, ale czasami jak pójdę, to jest to bardzo przyjemny experience, coś naprawdę, co lubię. Jedyne, czego ponownie nie lubię, to jest cena, bo ceny wszystkich takich miejsc są oczywiście niesamowicie, niesamowicie drogie. Też rozumiem, że jeżeli ktoś w coś takiego inwestuje, no to musi się to jakoś im tam zwrócić. Ale myślę, że wraz z biegiem lat te ceny może spadną, może się jakoś znormalizują, bo takich miejsc pewnie będzie powstawać więcej. I ponownie, nie jest to taki ekskluzywny wymysł dla Warszawy, tylko dosłownie takie koncept story czy koncept kawiarnie są wszędzie i to na całym świecie, nie tylko w Polsce. No i ponownie to nawet nie jest coś, co narodziło się w Polsce, jak się pewnie domyślacie, tylko gdzieś za granicą. Mi się szczególnie z takimi koncept miejscówkami kojarzy Skandynawia, a konkretnie Dania. Sama jak byłam w Kopenhadze, to właśnie takich koncept store'ów, koncept kawiarni był wysyp. Tam, tam jest tego po prostu jeden na drugim naprawdę. Tylko ponownie nie jest to na moją kieszeń. A tutaj mamy jedną z takich popularnych kawiarni warszawskich, które myślę, że możemy określić właśnie tym słowem koncept, ponieważ tutaj wszystko widać, że jest bardzo starannie przemyślane, sposób, w jaki te produkty do kupienia są eksponowane, jest wyjątkowy, wyjątkowo ładny i zachęcający. Nie znam niestety cen tej kawiarni i chyba nie chcę znać, także ja wam to po prostu pokażę. I jest to miejscówka zdecydowanie, którą kojarzę, czy to z relacji moich znajomych na Instagramie, czy to z jakichś filmików z internetu, więc zdecydowanie jest to kawiarnia popularna. I tutaj mam jeszcze kolejnego TikToka Ani Dupińskiej właśnie o odklejonej Warszawce. Zobaczmy.
W której szufladzie trzymasz bambusową miotełkę do matchy? Uprawiasz jakieś sporty?
Tak, tak, chodzę na siłownię, biegam też, a ty?
Mm.
Ja chodzę na pilates i na padel. Wszystkie sporty na P w Warszawie są teraz modne. Aplikacja Uber mi coś nie działa, co ty nie masz tutaj zasięgu?
No, u mnie w mieście nie ma Ubera.
A to, to jak ty się przemieszczasz? A ile płacisz pani sprzątającej?
Napijesz się kawy?
O tak chętnie się napiję bezkofeinową, na mleku bez laktozy i bez cukru. Kawa B B B.
No, także nic dodać, nic ująć. Jeszcze na koniec taki przepiękny TikTok, The concept of the concept being the concept of the concept. I myślę, że zrozumieliście to nawet jeżeli języka angielskiego nie znacie, po prostu koncept konceptu, konceptu, konceptu. I takim oto konceptem kończymy ten film. <laughs> Boże, ja nie wiem, ja miałam po prostu z wami potrzebę się podzielenia moimi przemyśleniami odnośnie odklejonej Warszawki i ogólnie wizerunku Warszawy w internecie. Jestem niesamowicie ciekawa, jaki wy macie ogląd, pogląd na Warszawę, jak to miasto wygląda w waszej głowie, jak się zachowują warszawiacy w waszych <laughs> głowach i może czasami jesteście warszawiakami i czy może praktykujecie taki warszawski styl życia? Czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że mimo tej chaotyczności tego odcinka się on wam spodobał. Jeżeli tak właśnie jest, to zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale i ja wracam regularnie do robienia filmów. Jestem już po sesji oficjalnie. Czekam jeszcze na ostatni wynik z mojego egzaminu i jeżeli nie będę musiała go poprawiać, to oficjalnie mam całe ferie na tworzenie filmów. Także ja się z wami żegnam. Dzięki raz jeszcze za oglądanie i za słuchanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!